Modlitwy do świętego Józefa w trudnych sprawach. Święty Józefie, Twoja moc rozciąga się na wszystkie nasze sprawy. Ty umiesz uczynić możliwym to, co wydaje się być niemożliwe. Spójrz z ojcowską miłością na wszystkie moje potrzeby duszy i ciała. Udziel mi łaski, o którą Cię proszę z ufnością. Amen.
Cześć Ci oddaję, święty Józefie, jak Bóg Ojciec powierzył Twojej pieczy swego jednorodzonego Syna, tak i ja również oddaję się pod Twoją przemożną opiekę. Czuwaj nade mną, bądź moim orędownikiem u Jezusa Chrystusa, którego byłeś na ziemi troskliwym, wiernym i kochającym Ojcem, żywicielem i obrońcą. Powierzam Ci dzisiaj także tę moją troskę. Dopomóż mi, niezawodny patronie, bo Ty wszystko możesz uprosić u swego przybranego Syna. Okryj mnie płaszczem swej opieki i błogosław mi. Amen.
Święty Józefie, z ufnością udajemy się do Ciebie we wszystkich trudnościach i cierpieniach, które nas przytłaczają. Racz wziąć w swoje miłościwe dłonie tę ważną i trudną sprawę, która jest przyczyną naszego niepokoju. Spraw, aby jej szczęśliwe zakończenie przyniosło chwałę Bogu, a dobro oddanym Tobie sługom. O ukochany święty Józefie, Ty nigdy nie byłeś wzywany na próżno, gdyż cieszysz się tak wielką łaską u Boga, że można powiedzieć, w niebie święty Józef raczej rozkazuje niż prosi. Dobry Ojcze, błagaj za nami Jezusa i Maryję. Bądź naszym orędownikiem u Boskiego Syna, dla którego byłeś na ziemi najlepszym Ojcem, troskliwym żywicielem i wiernym obrońcą. Dodaj do swojej chwały i tę orędownika w tej trudnej sprawie, którą Ci powierzamy. Wierzymy mocno, że możesz wysłuchać naszą prośbę i uwolnić nas od troski cierpień. Mamy też wielką ufność, że nie zaniedbasz niczego na korzyść strapionych, którzy Cię o to błagają. Skłaniając się do Twoich stóp, święty Józefie, prosimy Cię, wejrzyj na nas, okaż nam swoją dobroć i błogosław nam. Amen.